Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na w w w kropka matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie szóste. Dany jest układ równań ax plus y równa się jeden, x plus ay równa się jeden, gdzie a należy do liczb rzeczywistych. Rozwiąż ten układ, jeśli w podpunkcie a a równa się jeden. No co my musimy zrobić? Musimy w naszym równaniu w miejsce a wstawić jedynkę, czyli otrzymamy jeden razy x plus y równa się jeden w pierwszym równaniu, a w drugim x plus jeden razy y równa się jeden. jeden razy x to x, czyli w pierwszym równaniu mamy x plus y równa się jeden, w drugim równaniu jeden razy y to y, więc mamy x plus y równa się jeden. No i rozwiązujemy taki układ równań. Widzimy, że obydwa równania są takie same, więc wyznaczymy sobie niewiadomą y w pierwszym równaniu. Wystarczy x przerzucić na prawą stronę tego równania, czyli od obu stron równania odejmuję x, stąd y równa się jeden minus x. W tym przypadku układ równań jest nieoznaczony, ma nieskończenie wiele rozwiązań, którymi są pary liczb x i jeden minus x, gdzie x należy do liczb rzeczywistych. W podpunkcie b a jest równe minus jeden, czyli w naszym układzie równań w miejsce a tym razem wstawimy minus jeden, więc w pierwszym równaniu mamy minus jeden razy x plus y równa się jeden, a w drugim równaniu x plus minus jeden razy y jest równe jeden. Minus jeden razy x to minus x plus y równa się jeden w pierwszym równaniu, a w drugim x przepisujemy, minus jeden razy y to minus y jest równe jeden. Musimy wyznaczyć niewiadomą x lub y z dowolnego równania. Ja sobie wyznaczę niewiadomą y w pierwszym równaniu, więc minus x przerzucę na jego prawą stronę. Zatem do obu stron tego równania dodajemy x, czyli y jest równe jeden plus x. Teraz yy, otrzymane wyrażenie, czyli jeden plus x, wstawiam w miejsce niewiadomej y w drugim równaniu. Czyli będziemy mieli x minus przepisuję, w miejsce y wstawiam otrzymane wyrażenie, czyli jeden plus x jest równe jeden. Opuszczamy nawias, przed nawiasem mamy minus, więc musimy pozmieniać znaki przy wyrazach w nawiasie. W nawiasie mieliśmy jeden, więc po opuszczeniu nawiasu mamy minus jeden. W nawiasie mieliśmy plus x, więc po opuszczeniu nawiasu mamy minus x. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych. X minus x to zero, zatem z lewej strony tego równania mamy minus jeden, a z prawej jedynkę. No i widzimy, że otrzymaliśmy sprzeczność, zatem układ równań jest sprzeczny, brak rozwiązań. W podpunkcie C a jest równe zero, czyli w naszym układzie równań w tym podpunkcie w miejsce a wstawiamy zero. Otrzymujemy zero razy x plus y jest równe jeden, a w drugim równaniu x plus zero razy y jest równe jeden. zero razy x to zero, czyli w pierwszym równaniu mamy y równa się jeden, w drugim równaniu zero razy y równa się zero, więc mamy x równa się jeden.
No jak widzimy, otrzymaliśmy rozwiązanie tego układu, czyli układ równań jest oznaczony, ma jedno rozwiązanie, którym jest para liczb jeden, jeden. I w podpunkcie D a jest równe minus dwa, czyli w naszym układzie równań w miejsce a wstawiamy minus dwójkę. W pierwszym równaniu będziemy mieli minus dwa razy x plus y równa się jeden, w drugim równaniu x plus minus dwa razy y jest równe jeden. Minus dwa razy x to minus dwa x plus y równa się jeden, a w drugim równaniu x przepisujemy, minus dwa razy y to minus dwa y jest równe jeden. Musimy wyznaczyć niewiadomą x lub y z dowolnego równania. Ja sobie wyznaczę niewiadomą y w pierwszym równaniu, czyli minus dwa x przerzucimy na prawą stronę tego równania. No i to robimy, czyli do obu stron dodaję dwa x, czyli z lewej zostanie nam y równa się jeden plus dwa x. No i otrzymane wyrażenie, czyli jeden plus dwa x, wstawiam w miejsce niewiadomej y w drugim równaniu, czyli będziemy mieli x minus dwa przepisujemy, a w miejsce y wstawiam wyrażenie jeden plus dwa x. Wykonujemy mnożenie minus dwa przez wyrazy w nawiasie, czyli będziemy mieli tak. Minus dwa razy jeden to minus dwa, a minus dwa razy dwa x to minus cztery x. Przerzucam minus dwa na prawą stronę tego równania, zatem do obu jego stron dodaję dwójkę. X odjąć cztery x to minus trzy x jest równe jeden plus dwa, czyli trzy. Gubimy minus trójkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez minus trzy. Stąd x jest równe trzy podzielić na minus trzy to minus jeden. No i teraz otrzymane wyrażenie, czyli minus jedynkę, wstawiam w miejsce niewiadomej x w pierwszym równaniu, czyli będziemy mieli jeden dodać dwa razy minus jeden. dwa razy minus jeden to minus dwa, a jeden odjąć dwa to minus jeden. No i otrzymaliśmy rozwiązanie naszego układu równań. Układ równań jest oznaczony, ma jedno rozwiązanie, którym jest para liczb minus jeden, minus jeden.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.